Siemanko. Dzisiaj przyjechali takim sprzętem do mnie i odpalają silniki. I mówią, że biorą cały zestaw silników i no ile wlizie, to co dobre. Tego mówią, że chcą. Tego też chcą. Nie majstry?
Tak jest.
No. A bo majstry co robią? Remontują 514 Fortschritty i sprzedają. W bardzo dobrym stanie, także polecam chłopaków. Mota jakąś 514 na sprzedaż teraz?
Mamy.
No, to dali go dać jaką.
8-9 rok.
8-9 rok.
Za dwa.
Stan bardzo dobry, nie?
Stan bardzo dobry.
No.
Siadać, jechać.
Siadać, jechać. Majster, pokoż się, żebyś był wiarygodny.
23 tysiące. 23 tysiące.
23 tysiące. No.
Telefon 735 601 533.
Tak. Także dzwonić i brać w ciemno. Dobre chłopaki. Silniki bardzo dobre biorą, to musi kombajn też być bardzo dobry. Ten to człowieku tutaj prawie 4 bary dmucho. Tamten 3. Także bardzo dobre silniki. I no, wyczyścić, uszczelnienia porobić. Porobią, uszczelnią, wszystko porobią. Umyją. Pomalują i jak nowy. Panie. Dobre silniki, to szkoda, żeby się zmarnowały. Jeszcze tego sprawdzimy, jak on tam pali. Dwa już mówią, że biorą. A jak są dobre, no to co mają nie brać? Zaraz odpalamy, wyciągniemy tego dziada. Ten dziad już jest niedobry. Także tego dziada to jedynie na części. Wyciągniemy tego, żeby tutaj nam nie zawadzał. Wyciągamy tego i próbujemy odpalać. Bierzemy buzio i jazda. Czekaj, poczekaj. Do góry?
Mam taką parę jeszcze.
Na dół.
Dobra, do góry.
Bierzemy tego dziada na bok. To się nadaje, ale o, do remontu. Na razie biorą dobre, mówią, że nie chce im się remontować. Ale idzie czy nie idzie. Te błocisko zrobiło. Dobra, postawimy go tam. Brrr, Baśka. Trzeba puknąć tamtego, bo nie chce wyjść teraz. Może jakiegoś klucza to? O, cicho, bo się poluzował. Tak. Wyciągamy tamtego na suche. I go palić. To ma zaczepy?
Tu jest odwrotnie.
Tam jest haczyk.
Jest tam? Łapie to?
No masz za co?
Nie, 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 nie.
No wejdzie, wejdzie tam. Już los.
Ej, go tu postawimy na suchym, bo to... To go na suchym postawimy. Popatrz! Chłopak się buja. No, wyszło? Dobra. Tata, łańcuch ściągniemy. Akumulatorki podwieziemy. Zaraz będziemy palić. Dobrze. Brrr. Szalona. A majster?
Dobra, majster już tu podłączył.
Ten ma kompresję lepszą.
Co to?
Kompresję lepszą ma ten piorun.
Ten?
No. Ja pierniczę, idzie.
Nie idzie przekręcić nawet nim.
Nie, okręcić idzie, ale też tak ciężko idzie jak tam. To
Musi być dobre to. Ludzie teraz dobre na rzeczy na złom wyrzucają, także.
takie czasy, nie?
Takie czasy się narobiło, panie.
Już.
No. Długo stał.
Czemu nie chcę odpocząć trochę?
No.
Czemu nie chcę złapać?
No jak stał kilka lat.
Jeszcze raz.
<laughs> Gospodarza teraz jeszcze u mnie. Chodzi wędka.
No coś puka ten silnik.
Dobra, ten to słabo dmucho. To zostaje, pakujemy dwa. Wyjeżdża ten. I tamten, nie?
Tak.
I tamten wyjeżdża. Pakujemy. I jedziemy.
Z powrotem tutaj to.
A teraz?
Nie, tu jest za nisko, muszę podłożyć.
Dobra. Jeszcze?
Dobra.
To bierzemy drugi.
Dobra, stoi.
Tylko łączę.
8 metrów.
Już śmigają. Bardzo pięknie.
No, to nie złapię, bo to
Jeszcze będą chodzić. Nie zmarnują się.
Odczepiał! Spinać, spinać, bo jak inspekcja złapie, to koniec. Ale teraz to już po zmianie, to... Zobaczymy, czy inspektorzy nas oglądają, czy nie.
No jak, biorą adres.
<laughs>
Co zatrzymają, to wyślą do ciebie od razu. O, my robimy tu obsługę.
Tak. <laughs> No, silniczki dalej będą kosić. Niech służą przyszłym właścicielom. A tu jeszcze nasze wyzwanie stoi. Trzeba będzie się za niego brać. Najpierw trzeba zrobić Perkinsa naszego do wózka. Ten wózek z obrotnicą to bardzo się przydaje, a ten nie ma obrotnicy, ani wywali z pojemnika, ani z niczego. Musi być tamten na chodzie, jeszcze musi się docierać. No a tego się weźmiemy w wolnej chwili. Zobaczymy. Ważne, że jest pompa. Będziemy składać. Header jeszcze czeka na odbiór. Najprawdopodobniej jutro. Zobaczymy. Facet czeka za transportem. Dobra. Na dziś kończymy. Pamiętajcie subskrybować kanał. I do następnego. Cześć.